Samochód na F.
Suzuki.
Nie. Na S?
Na F.
F?
Frankfurt.
Ferrari. Frankfurt. To jest miasto.
Tak, to jest nad Menem.
Kuchni na literę P.
Porka.
Porko.
Piwo na K.
Carlsberg.
Kur...
To nie jest na K.
Nie.
Na C?
Krakus. Nie ma piwa Krakusa?
Nie ma takiego piwa. Na Carlsberg nie. A, C, na C.
To, nie, nie, no bo to można...
Kur. No pisze się C przez C, nie?
No C, K.
A czyta się K.
Tak.
Zakuty łeb, kurwa.
Ale łeb zjebany. Zaraz wam powiem.
Na K to jest rzadko, rzadko takie piwo się zdarza na K. Karpackie.
W szafie na K.
A kalesony, kurwa.
Kapota.
Sweter, kurwa.
Sweter to można szyć.
A, na K? No jak kapota? No.
Kapota. Kożuch.
Kurwa, ale może głowę.
Góry na P.
Pireneje.
No żeby go, kurwa mać. Pireneje to są gdzie? W Bieszczadach?